Cześć, zenciak, jest to słuchajcie kolejny odcinek z cheatowania na moim kanale i słuchajcie, w tym momencie tam na dole zostawiajcie łapki w górę, żeby był kolejny odcinek cheatowania. Serio, jeżeli nie będzie tutaj czterystu łapek w górę, to już nigdy nie nagram cheatowania, także musicie to wbić wszyscy tam właśnie na dole. No i moi drodzy, wszyscy w tym momencie zasubskrybujcie oczywiście kanał z dzwonem, żeby być na bieżąco, bo będę zaczynał znowu robić live'y, bo była mała przerwa, także dzwonek musi być obowiąz- obowiązkowo. No i moi drodzy, jeżeli chcecie serduszko, to napiszcie w komentarzu czitowanie, to wam po prostu je przypnę, także mi się zdaje, że spoko, oglądajcie do końca i wbijajcie jeszcze na mój serwer z h c kropka p l, I P macie właśnie w górym, w gó-, prawym górnym rogu, o, <laughs> na ekranie, dobra, elo. Dobra, moi drodzy, i słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna informacja, bo kurde, yy, chciałbym nowego skina i słuchajcie, no generalnie z moją mordką i tak dalej, bez tej dyni. Yy, jeżeli zrobicie mi jakiegoś fajnego skina, to wysyłajcie go na maila, maila macie również w opisie. Yy, bo słuchajcie, chciałbym jakiegoś właśnie odświeżyć trochę yy, mojego skina, żeby jakiś ładniejszy był, także możecie właśnie robić i będę bardzo wdzięczny. Także yy, link ma, znaczy maila macie w opisie. Yy, moi drodzy, jesteśmy na serwerze, yy, na takim serwerze tutaj Megadrop i generalnie no cheatujemy, cheatujemy, będziemy bardzo złymi człowiekami, <laughs> człowiekami, tak, dokładnie, yy, ludźmi <laughs> i słuchajcie, moi drodzy, no nie będziemy się tutaj bawić w jakieś kurde gadanie, nie? Yy, jakiś ziomek w ogóle pisze do mnie klepa, klepa, dobra, zobaczmy na początku, czy działa w ogóle wszyscy już piszą J Z, a, J Z, ok, siema zenciak, siema zenciak i J Z, no dokładnie. Yy, słuchajcie, jeżeli, w ogóle, o, jeżeli obejrzycie ten odcinek, to jeżeli na, zobaczycie gdzieś mnie na serwerze, to napiszcie, yy, nie wiem, siema, yy, zjemciak, <laughs> nie wiem, no cokolwiek. Yy, Okej, dostaliśmy jakieś problem case'y w ogóle, fajnie, fajnie, dobra, czy działa tu? Dobra, nie działa, nie działa, szkoda. Jest generalnie jakiś helper, to mi się podoba, bo będziemy mogli go sobie troszkę potrolować. Yy, mam nadzieję. Yy, dobra, chwilowo zrobimy tak, że po prostu poczytujemy, yy, kopiąc, słuchajcie, na nukerze. Kopiąc, słuchajcie, na nukerze, bo jestem ciekawy, czy po prostu administracja tu sprawdza tego nukera. Bo... O kurde, co jest tak głośno? Halo, admin, halo. Okej, słuchajcie, już kopiemy trochę na nukerze. Yy, I słuchajcie, czekamy, aż admin nas sprawdzi. Mam nadzieję, że kurde nie dostanę od razu bana, bo będę musiał się kłócić. Yy, gdzie jest jakiś szybko TeamSpeak, żeby sobie mógł gdzieś gdziekolwiek zapisać, bo trochę yy, przypał będzie, jeżeli dostanę tego. Okej, Big Speak, dobra, już mamy, już wiemy, jaki jest speak, yy, TeamSpeak. Yy, także słuchajcie, na spokojnie, w razie czego to się odwołujemy. No, o nie, o nie, o nie, o nie, nuker, nuker. Dobra, jestem sprawdzany. Mam przerąbane, pomóżcie. <laughs> Dobra, nie, w tym momencie stawię ciapkę w górę i ja wbijam na T S A. Yy, nie, nie przyznaję się. Yy, w ogóle jakieś lagi mam neta. Dobra, słuchajcie, wbijamy na TeamSpeaka. Yy, także moi drodzy, w tym momencie musicie zostawić łapkę w górę yy, i słuchajcie, wbijam. Dobra, wbijam, zostawiliście, super kozak. Yy, także, słuchajcie, zaraz wbijam na T S A. Dobra, moi drodzy, generalnie mam jakiś problem z internetem, więc napiszemy mu, że admin, mam dosy. Dobra, napiszemy, że mam dosy yy, i, i że, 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 że nie mogę wejść, albo coś takiego. Yy, Zapraszam do Sowa Góra trzy minuty. No co, ale jest rygorystyczny, kurde, no zero tutaj yy, usprawnień, co to ma być? O co chodzi?
Nie ma zenciak.
Halo, co to jest jakieś zebranie, kurde?
Ja pierdolę. Tak, tak.
Czemu tu jest tyle osób? Ja się trochę czuję, czuję się trochę, wiecie, no generalnie... Co tu się dzieje?
Ej, przyznaję się, zenciak. Nie no, i tak byłem.
Nie, nie przyznaję się do cheatów. A czemu mam się przyznawać?
Byłeś na nukerze.
Nie byłem na nukerze.
Siema, Zenciak.
Siema.
I znowu
Byłeś.
Nie byłem. Ty byłeś na nukerze, ja nie byłem.
Byłeś.
Widziałem jak kopałeś. W ogóle mam dosy, stary.
No ja też byłem, ale ty byłeś...
Ty mnie dosujesz, czy co? Bo mam dosy, stary. Serio ci mówię.
A, to nie, nikt z nas.
Kurde, dobra, stary.
Po, po...
To co, to...
Pozdrawiam ty, zenciak.
Właśnie, pozdrawiamy ty.
Co mówisz? Ja też, ja też, ja też.
Zostawcie mu suba. Zostawcie mu suba.
O, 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 dobry pomysł. Szkoda, że nie nagrywam.
Lajka też.
<laughs> Ale dobra.
Dla zapasu, wiesz.
Dawać.
No, tak na zapas, no spoko. Czyli jak będziesz mnie widział, to będziesz od razu mówił pozdro i ty. <laughs> Tak, to super pomysł.
Tak, ale ja ci dam tak?
Dobry, no w sumie dobry. Ej, a pamiętasz, pamiętasz jak mi dawałeś czystego dzisiaj?
Dwa złote dwadzieścia trzy? No, pamiętam. A pamiętasz, jak dałem ci dwa pana za cheaty?
A, no to spoko, to, to właśnie stary, to, to mogę mieć tego czystego, bo, bo chyba coś się zbugowało i dalej go już jeszcze nie mam, wiesz?
No chyba nie, czekaj, ban zenciak, trzy dni, przyznanie się.
Ja się nie przyznaję, to ty się przyznajesz pewnie.
Nie przyzna się jeszcze.
Ja się nie przyznaję do takich rzeczy.
W sprawdzarce leciał na flyu, no to.
Właśnie widziałem to przed chwilą.
Co na flyu? Co ja? Przecież ja mam lagi, mówiłem ci, że mam dosy. No serio mam dosy, no kurde, no bo ja pierdzielę, bo ja chciałem tu pograć, a wy tutaj odwalacie jakąś manianę, nie wiem, chlejecie pewnie, tutaj w administracji opierdzielacie się i teraz co, kurde, jak, jakichś niewinnych ludzi będziecie brać do tego, na sprawdzanie.
No wiem, widzimy. No tak. No, nie wiem, przepraszamy, nie będziemy.
Ja tutaj nigdy w życiu nie zawiniłem, nie cheatowałem, nie oszukiwałem, nie skamowałem na pieniądze nikogo, także ja tutaj nie wiem w ogóle z jakiego powodu jestem. Mogę tutaj...
Poczekaj.
Mówię ci, że mam dosy, może ci się zdawało, stary, że po prostu mam jakieś cheaty, no ale po prostu no, no dosy mam, nie?
Poczekaj.
No zobacz sobie, jaki mam ping, pewnie mam dwa tysiące ci powiedzieć. Prąd mi chcą wy zaraz wyrzucić, bo nie zapłaciłem, wiesz o co chodzi. Dobra, ja idę na spawna.
Mamy też cię wyrzucą?
Ja idę na spawna, nie gadam z tobą. Nara. Idę na spawna.
Ej.
<laughs> Ej, to w ogóle działa spawn, ale serio działa.
Nie, zenciak, zenciak. No wiem.
<laughs> Dobra, to ja sobie idę na spawna, wyrąbane mam was. Ja wychodzę. Ja wychodzę.
To jeszcze tam.
Nie, zenciak.
Co nie? No kurde, proszę mnie, zostaw mnie.
Nigdzie nie idziesz.
Ja tutaj nie będę, ja idę na spawna.
No dobra, pójdziesz na spawna. No dobra.
No.
Ale jak dasz... Nie, możesz pójść na spawna, ale za dwie dychy pięćset kartem, okej?
Aha, czyli, czyli jesteś przekupny, tak?
No.
Czyli, czyli mogę cię przekupić, czyli jesteś walisz na pieniądze, dobra, spoko.
Nie no, za to, że... Za... Nie, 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 nie.
Tak, okej, spoko, nagrałem, nagrałem.
Za to, że dasz mi pieniądze. Za pieniądze.
I co teraz? Teraz dajesz mi czystego, to tego nie wrzucę.
Za pieniądze lub za prąd.
Jak dasz mi czystego, to tego nie wrzucę.
No to, to sobie wrzuć.
Dobra, okej.
Ale musisz mi udostępnić prąd, okej?
Nie no, stary, ja już i tak mam dostanę unbana, bo stary mam wszystko nagrane, stary, no myślisz, że co?
Udostępnij mi prąd.
Proszę tutaj unbana, znaczy dać mi czystego.
No.
Jeszcze raz pójdziesz na spawna, to masz brak współpracy.
Nie szedł, ja nie idę na spawna, mi samo wpisuje ukośnik spawn.
Tak?
Stary.
Czekaj. Ale mi samo wpisze ban.
No kurde, ja nie wiem, o co ci chodzi.
Samo, czekaj, bo mi samo wpisuje ban zenciak.
No nie, ale serio cały czas mi wpisuje spawn, no kurde wy... To ktoś mi, ktoś mnie tepa na spawn, jakiś admin mnie tepa.
Ej, brak. Wpis, ban
Tak?
Jakiś admin mnie tepa na spawna, stary, ja nie tepam się na spawna.
zenciak, brak. Mi się wpisał brak współpracy przez przypadek.
No to dawaj, dawaj, nie masz psychy.
Teraz
Nie masz psychy, kurde, nie masz psychy.
nie mam psy.
No nie. No nie.
<laughs>
O nie, dobra, spoko. Spoko.
Chwycił bana?
Nara, ja nie gram już z wami. Wszystko nagrałem.
No ej, zenciak król, zenciak król, pamiętaj.
Dobra, elo. Także to było na tyle z tego odcinka, zostawicie łapkę w górę. Nie komentuję, no po prostu taka sytuacja, trochę też podpuściłem. Nieważne. Subskrybujcie kanał, wbijajcie z h c kropka p l, ja się z wami żegnam i elo.